Cześć, przychodzę dzisiaj ze skończonymi produktami. Maseczka ujędrniająca LIRENE z guaraną. Słuchajcie, mm, faktycznie ujędrnia, faktycznie jest taka mięciutka. Słuchajcie, zrobiliśmy eksperyment, y, że nałożyliśmy na twarz, weszliśmy pod prysznic, wykąpaliśmy się y, i, i, i właśnie w międzyczasie potem y, po, po prysznicu, po myciu włosów zdjęliśmy tą maseczkę. To jest maseczka maseczka kremowa, dziesięć piętnaście minut, więc wystarczy na właśnie kąpiel taką szybką, pod prysznicem oczywiście. Faktycznie ujędrnia, jest skóra na twarzy jest taka, że jak się zrobi jej się taki bu, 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 no to to wraca do siebie. W przeciągu sekundy wraca do, do swojej, że tak powiem, elastyczności. Także faktycznie jest ok. Jeżeli guarana tak pachnie jak ta maseczka, czyli tak praktycznie niczym, no to faktycznie to jest to. Zmierzam do tego, że maseczka nie pachnie, delikatnie może taki kremowy ma, ma zapach, ale żeby jakimś tam mega czymś mocno, mocno, mocno. Mm. Także przechodząc do drugiego produktu. I drugi produkt, druga maseczka Tropical, yy, maseczka, nie maseczka, tylko peeling. Słuchajcie, no przepięknie pachnie, więc czego chcieć więcej? No już samo to, jak sobie peelingujecie twarz, możecie sobie wypeelingować też dłonie, bo naprawdę przepięknie, przepysznie, fantastycznie pachnie. Z, już Wam mówiłam wcześniej, że zapach to jest połowa sukcesu, no bo on działa na nasze zmysły, więc już myślicie, że jesteście glow, piękne i w ogóle już idziecie i jak milion dolarów wyglądacie i faktycznie coś w tym jest, że głowa trochę odpoczywa i, i, i daje upust zmysłom, więc faktycznie ten peeling, zapach jego jest oszałamiający. Ja polecam dla samego zapachu i faktycznie skórka jest na twarzy taka, no, koloryt skóry wraca, bo, bo że tak powiem, oczyszcza z nas tych wszystkich kurzy i tych innych wrzuci niedoskonałości. Myślę, że większa, większa tubka, większa proporcja, myślę, że bardziej by się sprawdziła. Poszukam z, z tej firmy LIRENE, może będzie większy gabaryt, że tak powiem. No wtedy sobie też obadam troszkę, będę używała też do rączek, do stópek może, bo to ładnie pachnie, więc polecam Wam z czystym sumieniem. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.